Zaskakujące sceny w Dzień Dobry T V N. Paulina Krupińska była w szoku. Paulina Krupińska na długo zapamięta sobotnie, dwudziestego drugiego czerwca, wydanie Dzień Dobry T V N, które współprowadziła. Żona Sebastiana Karpiela-Bułecki kompletnie nie była przygotowana na to, co wydarzyło się na wizji. Paulina Krupińska od czterech lat współprowadzi z Danielem Michałowskim śniadaniówkę T V N U Dzień Dobry T V N. Prywatnie prezenterka jest związana z liderem zespołu Zakopower, Sebastianem Karpielem Bułecką. Damian Michałowski pojawił się o kulach w Dzień Dobry T V N. Sobotnie, dwudziestego drugiego czerwca, było wyjątkowe z wielu powodów. Po pierwsze, Damian Michałowski udowodnił, że nic nie jest w stanie go powstrzymać przed pracą, ale i wygłupami z chorą nogą. Już kilka dni temu wyszło na jaw, że prowadzący Dzień Dobry T V N skręcił sobie kostkę. Wtedy jednak nie wyglądało to aż tak poważnie. Stopę miał po prostu zabandażowaną. Teraz jednak telewizyjny partner Pauliny Krupińskiej porusza się o kulach, a na jego nodze wylądowała specjalna orteza. Michałowski jednak nie wziął zwolnienia lekarskiego i dzielnie prowadzi śniadaniówkę T V N U. W sobotę nawet pokusił się o szalony taniec u boku Pauliny i Katarzyny Grocholi, która była gościem Dzień Dobry T V N. Tańczący o kulach Damian Michałowski to nie jedyne zaskakujące sceny, jakie rozegrały się w tym wydaniu Dzień Dobry T V N. Widzowie byli świadkami, jak ekipa śniadaniówki wręcza zaskoczonej Paulinie Krupińskiej piękny bukiet kwiatów. W sobotę dwudziestego drugiego czerwca prezenterka bowiem świętuje swoje urodziny. Paulina była wzruszona gestem koleżanek i kolegów z pracy. Z uśmiechem na ustach i kwiatami opuszczała studio Dzień Dobry T V N. W domu zapewne czekały na nią kolejne niespodzianki zorganizowane przez rodzinę. Jak na razie Krupińska pochwaliła się niezliczoną ilością życzeń, jakie spływają do niej za pośrednictwem mediów społecznościowych, a także tym, jak w dniu urodzin wygląda jej dom.